Przepiękna jesień, przepiękna. Wybarwił mi się już klon czerwony, na czerwono oczywiście. Uwielbiam ten gatunek, mam kilka sztuk. Naprawdę jest ozdobą tutaj tego ogrodu. Ale dookoła też żółto już, buki zaczynały rudzieć, zaczęły rudzieć. A ja wracam z grzybobrania. Um, popatrzcie. No trochę gatunków tu jest. Mam mleczaj późnojesienny, czyli rydz jodłowy. Mam nawet prawdziwe rydze, takie spod sosen, zieleniejące. Mam podgrzybek, podprawdziwek, szmaciak, czyli siedzuń, siedzuń obecnie. Mam lakówkę ametystową i podobno też fioletową, gąsówkę nagą, lejkowiec, gołąbki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Pewnie, o jeszcze kurka, dziesięć. Dziesięć gatunków grzybów. E, jak myślicie, ile najwięcej gatunków można w naszym lesie zebrać w ciągu jednego grzybobrania? Mi się udało najwięcej czterdzieści gatunków równe. Ale to dosłownie raz. Bardzo często, jak jest taki naprawdę wysyp grzybów, udaje mi się przynieść po takim całodniowym grzybobraniu trzydzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem gatunków. Jestem naukowcem i po prostu lubię liczyć. No ale jestem ciekaw, ile gatunków wy zebraliście. Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz rekord. Oczywiście różnie gatunki można liczyć, no bo możemy policzyć <clears throat> wszystkie gołąbki jako jeden gatunek, cały rodzaj, no ale można liczyć osobno. Ja liczę osobno, żeby było więcej. W ogóle kiedyś taką imprezę zrobiłem, gdzie kiedy takim po prostu no, sposób umilenia sobie czasu dawaliśmy punkty za różne grzyby, a więc za prawdziwka było pięć i za kanie pięć i potem aż do jednego, za takie, które uznaliśmy za gorsze po jednym, typu na przykład ym, może nie tyle gorsze, tylko powiedzmy no, występujące bardziej masowo, jak opieńka czy, czy, czy właśnie gołąbki. No i potem moja córka, starsza wtedy jeszcze kilkuletnia, zliczała to i rysowała dyplomy. Oczywiście główną nagrodą była butelka wina, ale można jakieś takie bardziej wartościowe e, nagrody wymyślić, typu na przykład dobra książka, może jakaś moja książka. E, no w, w każdym razie świetna zabawa była. Słuchajcie, potem liczenie, układanie, kłótnie w ogóle, ile punktów za którego grzyba. Naprawdę teraz w tych czasach właśnie, kiedy grzybów jest dużo jeszcze w jesieni, to naprawdę pięknie. A za mną popatrzcie, nie tylko czerwony klon, ale także na żółto wybarwiła się morwa. No po prostu uwielbiam takie kontrastujące zestawienia. Naprawdę piękna jesień.